Witam, ja jestem Łuki, a wy oglądacie kolejny odcinek z serwera Przyjacielska Kraina i to jest odcineczek numer drugi. I wam powiem, że tak, jak widzicie, jak na razie tutaj jestem w... bez zbroi tak naprawdę, bez skuszonej ani bez żelaznej zbroi, ponieważ jak na razie tutaj skupiłem się na projektach i wam pokażę później, co tak naprawdę ogarnąłem sobie tak na mm, spawnie i wszystko sam robiłem. Chociaż nie wiem, ile mi ten projekt mi już zajął, wam powiem tak szczerze, ale póki co to wszystko idzie powolutku, tak jak powinno iść, nic się nie śpieszy. I akurat sobie tak tutaj jestem w kopalni na pierwszym tutaj homie i na pierwszej działce, tylko po to, aby wykopać sobie trochę tego granitu, ponieważ z tego robię, robię, ponieważ z tego sobie tutaj robię teraz właśnie domek. I wam pokażę, co ogólnie ogarniam i w międzyczasie też sobie wykopię trochę żelaza i przynajmniej będę mógł sobie zrobić w końcu swoją zbroję. Bo ja wiem, że tutaj są gracze tacy już wykokszeni i tak dalej, ale mimo wszystko chciałbym tutaj swoim rytmem tutaj gry iść. I tutaj ja może bym sobie postawił kupoid, bo nie kupoid, tylko znacznik, abym wiedział, że tutaj jest granit, ale póki co mi się wydaje, że to jest niepotrzebne i ja chyba sobie tutaj, słuchajcie, wykopię ten granit i chyba z wami będę widzieć się akurat na powierzchni. Oczywiście bym mógł sobie wpisać coś teraz w komentarzu Air na naprawienie narzędzi, ale nie chcę tego tak naprawdę używać. Chcę grać uczciwie, mimo tego, że mam największe permisje, które mogę tylko mieć, bo to jest mój serwer i tak naprawdę ja na nim rządzę i tu są, i to, to po prostu moje zasady i tak dalej, no wiecie, o co chodzi. Mimo tego, że mam władzę, to i tak, i tak nie chcę, aby tutaj ja miał sobie tutaj ułatwione rozgrywkę. Aha, i już słyszę nawet sobie tutaj em, tych potworków e, od świątyni, bo nie zapominajmy, że home pierwszy to był tutaj koło świątyni i wykopałem sobie tym właśnie zarazem tutaj cały granit. Ja bym chciał tam dostać się, a czy ja się tam dostanę? No właśnie nie wiem. Może zakryję sobie tą lawę. O ile ją zakryję w ogóle, bo ona tam dalej cieknie. Może bym ją obszedł raz, dwa tak szybciutko, bo bym chciał zobaczyć, co tam ciekawego jest. I tą lawę sobie tutaj akurat zakryję. Skąd ona je-? Aha, stamtąd, tak? Ona mi tam raczej potrzebna nie będzie. Nie chcę się, się też podpalić. Ale jestem blisko tej lawy. O kurde.
No jeszcze bliżej mam podejść. To teraz już ostatecznie ją zatkam. Tutaj jest koło swojego magazynu. Aha, i tutaj mam fajnie żelazo, elegancko. Dobra, słuchajcie, to ja tutaj jeszcze sobie coś pokrzepię w tej kopalni. A, i będę na powierzchni. A bo i tak z wami chyba wrócę się na, się na powierzchnię. Chyba tak, dobra, to zmarnuję sobie ten kilof sobie już do końca i pójdziemy sobie razem na powierzchnię, co nie będę tutaj już wchodził po tej kopalni i zobaczymy, co pan, no zobaczycie, co ogarnąłem na home numer drugim. Tutaj raczej jak na razie nic ciekawego nie widzę. Tutaj jeszcze mamy żelazo, więc no ten kilo zmarnuję sobie na to żelazo. Być może jeszcze dzisiaj sobie zrobię ten secik żelazny. Akurat mi wystarczy na to żelazo, spoko. Dobra, czyli co? Jeszcze bym chciał sobie jakieś takie fajne dwa bloki tutaj wykopać. Za pomocą tego kilofa, którego mam. I to chyba wystarczą te bloki, oto. Okej, to najpierw wam pokażę spawn, co, co mam zrobione sobie na spawnie. Na spawnie mam zrobione to. Ja sobie włączę na razie tryb kreatywny. E, na spawnie mam zrobione jak na razie to, czyli taki projekcik, taka wieża mam zrobiona. Ona tutaj będzie fajnie wyglądała, ona jeszcze tutaj nie jest skończona. Tutaj bank, bo niedługo wprowadzę na serwer ekonomię, więc no tutaj bank będzie do ogarnięcia. Jeszcze też nie jest do końca zrobiony, ale wszystko tutaj widzicie, to tutaj coś powstaje i wszystko ma swoje ręce i nogi i tak dalej, i tak dalej. To więc no, pokazałem wam mniej więcej tak krótko, o co chodzi. Oczywiście strona serwera jest zaktualizowana, więc no macie wszystko podane w opisie. A ja lecę sobie w home D jeden, czyli mój home drugi. Idę się przespać od razu, ok. I wam powiem tak. To jest właśnie moja działeczka numer druga, e, którą sobie tak naprawdę tutaj zaklepałem. I tak buduje się u góry. Po pierwsze, e, ci gracze, co są nowi na serwerze, po cokolwiek, to mogą ją odwiedzać, ale tak naprawdę nie przyjdą do mnie. Nie ma takiej opcji, że wejdą na platformę, no chyba że ja na to pozwolę i nie ma tutaj po prostu przeszkadzania. Więc no, na tyle dobrze ja tutaj sobie tak to ogarnąłem. Druga sytuacja jest taka, że zrobiłem błąd niestety, bo dałem e, graczom tutaj akurat działeczki sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, a powinni wystarczyć sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery. I troszeczkę przesadziłem, ale no cóż, być może to w drugiej edycji to pozmieniam, ale Póki co, zanim druga edycja tutaj wyruszy, to dużo jeszcze będzie działo się w tej edycji, więc no ja w ogóle tutaj o drugiej edycji w ogóle nie będę jak na razie mówić, bo mam już plany na drugą edycję, a być może drugą edycję połączę z pierwszą edycją i nic tutaj nie będę resetował, ale to wszystko tutaj, tutaj jest do ogarnięcia. Ja tutaj oczywiście chyba mam em, drewno, tak czy nie? Chyba nie mam ani drewna, mi się tak wydaje. Tam są piaczki oczywiście sobie są pod, pod platformą, będę musiał się sobie to wszystko ogarnąć. Czy ja tu w ogóle mam? Bo mi się już zaczyna pomylić mi się właśnie e, tutaj wszystko z e, singlem, ponieważ na singlu mam podobnie, tylko że projekty mam inaczej pou-, poukładane. Dobra, to być może ja sobie to tak podzielę, żeby mi się ten węgiel szybko tutaj mi się przerabiał. I ja sobie to zrobię w ten sposób. No tak, chciałem sobie, słuchajcie, tutaj zrobić cięcie, ale to ja tutaj nie widzę w ogóle tak teraz takie, takiego sensu, żeby robić cięcie. Ponieważ tutaj e, wypolerowany granit mam, ten granit sobie przerobię jeszcze idealnie. I jak na razie widzicie, że domek wygląda kwadratowo i z granitu. Niektórzy nie lubią tego bloku, ja tak pomyślałem, że skoro nowocześnie to ma wyglądać, no to ja sobie wprowadzę ten blok i tutaj może e, powiększę sobie to. Zobaczymy. A może i nie, bo tutaj jest akurat zejście do kopalni, a tutaj jest starsza część e, pokoju. Ja może zrobię piętrowy, mi się tak wydaje ten domek. Piętrowy chyba będzie tutaj wyglądał o wiele ładniej. Ale dobra, na razie piętro, czy tam pięterkę tam swoją drogą. Na razie zrobię sobie tutaj takie obramówki, a potem będę sobie tutaj kombinował coś dalej. Ponieważ bym chciał to tak w taki sposób, słuchajcie, tutaj ogarnąć. Chyba pierwszy raz moja kamerka jest taka wyraźna i chyba to jest przez to, że nagrywam to późno w nocy, ale okej, nie ma problemu. Więc no, póki co ja sobie tak to zrobię, a nie inaczej. Bo później ja sobie tylko tutaj dekorację będę wszystko sobie tutaj ogarniał. Okej, to już będę miał z głowy. Teraz bym chciał kamienne cegły. Mam coś takiego jak kamienne cegły. Skrzynki mam oczywiście nie podpisane, mniejsza z tym. To się później podpiszę. Kamienne cegiełki mam, ale mam taką ilość, że to szału naprawdę nie robi. I to szkoda. Ale przynajmniej luki już mam tutaj zapełnione. I tutaj już bym mógł tutaj sobie coś wykombinować, na przykład tutaj coś. Bo ja bym to chciał zrobić, żeby to nie była jednak taka przestrzeń otwarta. Czyli tutaj będą mury takie. A ja bym chciał, żeby tutaj wyglądało to, to jeszcze inaczej. Ja się zastanawiam, czy to nie będzie lepiej. Do Netheru chyba ja zaraz się nie pójdę, bo bym chciał skończyć sobie całkowicie ten domek. Czyli Żeby też to nie łączyło się tak naprawdę z podłogą. To ja sobie może zrobię płotki takie. To chyba będzie chyba spoko pomysł. Tylko czy ja będę miał tyle drewna? Yy, ja jestem tak ciekawy tego akurat. Mm, brzozowe deski sobie mogę zrobić sobie na drewno. Przejdę się do craftingu. Skraftuję sobie tutaj więcej patyków z brzozowego drewna. A z tego drewna więcej drewna. <laughs> Okej, desek raczej. I teraz sobie tutaj skraftujmy dopiero yy, te dębowe płotki. Okej. Troszeczkę tego mamy. Zobaczymy, jaki efekt z tego wyjdzie. I widzę, że muzyka się tutaj włączyła minecraftowa. A która to jest minuta? Dziesiąta. A zapytam troszeczkę głośniej tą muzykę. Przynajmniej nie muszę dawać podkładu tak od, sam, od samego siebie, tylko muzyczka minecraftowa tutaj jest taka realistyczna, więc no za dużo montażu tutaj nie muszę wprowadzać w ten odcinek. Więc, więc no z tego się, się też tak cieszę. Dobra, wejście żeby było na trzy kratki i żeby mógł sobie spokojnie biegnąć i nic się nie stanie. Oj, chyba się stanie. No. Czyli skacze jednak na te, te, na te trzy kratki. Czyli będę musiał tutaj chyba zrobić na cztery kratki nawet, mi się wydaje. Tak czy nie? Zależy jak skaczesz. No właśnie. Na razie zostawię sobie to tak. Tutaj tak samo sobie zrobię. Tylko że tutaj widzę, że ja tutaj mam symetrię zrobione. I to mi się tutaj tak to podoba, że to jest symetria. Czyli ja sobie to tak wszystko fajnie połączę. Okej, razem z tym. Ładnie to wychodzi, bardzo ładnie. I tam już dalej nie mogę, bo tam już nie mam materiału, ale tutaj u góry mi się wydaje, że na spokojnie zdążę sobie to tutaj połączyć jakoś. O to mi chodziło. Nie no, mi się wydaje, że takie płotki w domku to w ogóle nie będzie takie złe. Nawet chyba mam pomysł jeszcze na pół płytki, tylko czy to będzie miało sens? Kurczę, właśnie nie wiem. Kurde. Ehm, może to będzie miało sens. I to sobie do craftingu. Pobawimy się z tymi bloczkami, bo ja sam tutaj, słuchajcie, nie wiem, jak to wyjdzie. To ja się pytałem żelazo, co? Aha, żelazo nie dałem, bo jeszcze nie miałem tutaj nic przerobione, dlatego sobie to żelazo jeszcze w tym odcinku bym chciał sobie skraftować tak naprawdę Okej, to mam, to mam. E, z żelaza bym chciał sobie tak skraftować jeszcze dzisiaj ten secik żelazny. Dobra, to będę miał. To tak samo. Dobra, spróbujmy. Czy to będzie tutaj ładnie pasowało? Może dałbym sobie te schodki sobie tutaj z tej strony. Aj, a to jest diorytowy. No, nie wiem, czy to będzie ładnie wyglądało. To bardziej na, to bardziej by wyglądałoby na dach, co nie? A czy ja to mogę mieć jako k-, jako wypolerowany dioryt? Może? Czekajcie, nie, nie no, jak porządnie to porządnie, co nie? Te mopki będą mnie wkurzały mnie tam na dole. Będę musiał się ich za chwilę chyba pozbyć. Czekajcie, skoro już mam to żelazo, to ja sobie skraftuję już teraz ten kilof żelazny. Co ja będę żałować, bo ja sobie wprowadzę w serwer coś takiego chyba, że będę mógł sobie po prostu bruk wymieniać, e, na żelazo i będę miał po prostu żelazo. I to będzie chyba taki item shop, taki pomocny, tak mi się wydaje, jeśli, w-, jeśli ruty będą po prostu wykopane. To nawet mi się tutaj chyba wydaje, że to będzie spoko pomysł. Dobra, żelazne mam, okej, ale zanim żelazne, to chłopie, poczekaj, bo ja tutaj mam wypolerowane, właśnie o te właśnie bloki mi chodziło. Czyli zmarnowałem troszeczkę materiału, ale nie. O to mi nie chodziło. O to mi chodziło. Dobra, to i tak to naprawimy. Prędzej czy później. Zobaczę jeszcze tak dokładnie, którą mamy minutę. Okej, bo widzę, że ma-, tutaj mi się muzyka wyłączyła. Okej. Tu widzę, że tutaj nie ma efektu żadnego. I tutaj chyba tak już samo nie będzie dalej efektu żadnego, a materiału nigdzie na razie takiego nie widzę. Ani tam też za bardzo nie widzę na górze. I tam na górze też nie widzę za, za bardzo diorytu. Okej, to zróbmy sobie najpierw te... O, takie schodki mi chodziło. W trybie nowoczesnym. Nie wiem, czy lubicie akurat tryb nowoczesny, ale tak mniej więcej bym chciał sobie tak to poustawiać. Okej, na razie tutaj nic innego takiego nie mam wykombinowane, jak to powinno być. Poz-, pozbędę się tych mobków, które są tutaj na dole. Pajączek tutaj nawet jest i on będzie mnie atakował, bo to jest ciemno. Pan Creeper tak samo, ale tutaj już mam zabezpieczenie zrobione. On mi tutaj nic nie zrobi. Co to tutaj są za takie dziwne mopy? O, wybuch. Spoko. Teraz ty. Naragiń. Nie wiem, będę musiał, muszę sobie tutaj tak to bardziej oświetlić, bo tak to być nie może.
Bo tutaj w tych ciemnych miejscach to tylko mobki się respią. Może będzie akurat teraz wystarczająco. Chociaż też to chyba nie wiadomo, czy tak to będzie idealnie. Dobra, na razie wszystko ok. Tutaj bym mógł sobie cho-, chyba postawić nawet te płotki, tak mi się wydaje. To nie byłoby takie to złe. I ja chyba sobie to wprowadzę. Bo ja tego nigdy tak nie robiłem, a fajnie byłoby tak dla odmiany takie coś wprowadzić. Okej. Połączone oczywiście z drewnem. Nie wiem, możecie mi napisać, czy to jest akurat fajne. Czy połączyć czy to na przykład z tymi płotkami, czy nie. No nie mam pojęcia. Dobra, ja idę się przespać, ale zanim pójdę się przespać, to zabiorę sobie tą skrzynkę ze sobą. I chyba całej nie, po-, nie pozbieram niestety. Bo tyle miejsca w ekwipunku nie mam. Okej. A tutaj jak mamy z żelazem? Dość sporo. Mogę to tak zrobić? Mogę. Na razie mogę oszukać coś, okej. Czyli sp-, zróbmy sobie na początek e, czapeczkę, a może nie czapeczkę, tylko spodnie. I tak to nic nie dało. Spodnie nie mogę zrobić, kurde. No dobra, to buty sobie chociaż skraftuję. Niech będzie, niech będzie. Chociaż buty będę miał. W ciągu jakaś już jest na początek, co nie? Bo inni gracze tutaj już mają tak naprawdę konkretne tutaj ogarnięte ubiory, że to głowa mała. Dobra, bruk sobie tutaj cały odłożę. Niech jest tak. I sobie to wyrównamy. Yy, tutaj mamy granit plus te nowe inne bloki. Sobie też tutaj, tutaj tak to włożę. Yy, tam raczej nic. Tutaj drewno sobie powkładam. I też sobie to ułożę. I ziemia chyba bym mógł sobie na razie tutaj ułożyć. I to z tym tak samo. Niech będzie. Kamień raczej będzie z tym, szkło tutaj nie będzie. To będzie z tym. Mopki nie będą z tym. Dobra, tutaj będę musiał też jeszcze tutaj to poukładać, bo tutaj widzę, że tu już mam syf narobiony. Okej, dobra. Czyli to, to, to już mam. Widzę, że mogę więcej sobie narobić tak naprawdę tutaj już y, nawet y, wcianka, dlatego sobie tak narobię tego wcianka. Tylko też sobie tak oświetlę, bo za chwilę tutaj mopki będą mi się respić, a tego bym nie chciał. Dobra, sobie bym zjadł, ale to jest nie, ale to jest mi tam niepotrzebne. Chlebu sobie zjem.
Jak tam? Coś się tutaj jeszcze przepala? A raczej nie, bo więcej materiałów nie miałem tutaj, tutaj zrobione. Dobra, skrzynkę mogę zabrać całą. A jeśli chodzi o zbroję, to sobie zrobimy budki oraz, nie no budki, tylko spodenki oraz y, czapkę. I już mam prawie trzy czwarte secika. I to mi się podoba. Dobra. Nie wiem, co jeszcze zrobię z tym domkiem. Będę musiał tutaj nad domkiem jeszcze tutaj naprawdę pokombinować, bo nie mam w ogóle tutaj jeszcze pomysłu, co z tym domkiem tutaj tak ciekawego porobić. Bo tak mi się wydaje, że ja prędzej bym sobie tutaj poprzerabiał jeszcze sobie te meble, czyli te dekoracje i tak dalej. Tylko czy to kurde będzie miało sens? Najpierw zanim to będzie miało sens, to muszę się bardziej się tak zastanowić, bo tak nie jest tak, jak ja, jak ja to bym chciał. Te płotki to są okej tutaj, ale kurde, te ściany, ten blok to tak bardziej na podłogę wygląda. Ja chyba pozmieniam sobie te ściany jednak tak poza odcinkiem. Tutaj mam wejście sobie na górę zrob-, zrobione, jest kit. Drzewka będę mógł sobie pościnać. Tutaj tarasik jakiś jest. No, plusy słuchajcie są. Wszystko idzie w dobrą stronę, ale jeszcze żeby to wyglądało, to jeszcze tro-, trochę tutaj to potrzeba tutaj na to czasu. Więc no, podsumowując dzisiejszy odcinek, to słuchajcie, widzicie, widzieliście sami co, robi, co dzisiaj porobiłem. Wciągu jakieś już ma, więc już jest jakiś plusik. I oczywiście tutaj mam inną działkę, żeby sobie tutaj ogarnąć te wszystkie pierdołki. Dlatego chyba w kolejnym odcinku pokażę wam, co wymyśliłem. E, nowy styl tutaj chyba, albo to, albo to zostawię, albo to będzie nowy styl tutaj z, z tą ścianą, bo też porobię sobie okna, e, pokoje sobie porobię, żeby to jakoś fajnie wyglądało, salony i tak dalej, i tak dalej. Domek będzie oczywiście piętrowy. Tutaj będzie też jakieś zejście do kopalni, bo jak widzicie, tutaj mam kopalnię zrobione. I chyba zostawię sobie te wypolerowane dioryt. Tak mi się wydaje. Tutaj mam schodki też sobie tak przygotowane. I pewno, i bym sobie tutaj nawet bym ogarnął więcej płotków przy tych schodkach, czyli przygotuję sobie na więcej oczywiście tutaj schodków. I to chyba będzie mi się wydawało spoko pomysł. Ale okej, słuchajcie, w, w takim sposobie ja chyba będę kończył ten odcineczek. Więc no tutaj dużo trochę tak porobiłem. Zmiany widzicie, jakie nastały od pierwszego odcinka. I mi się wydaje, że ten domek będzie miał efekty. Tylko jak na razie wiem, że to wygląda jak klocek, ale to będzie po prostu efektywnie tutaj zmienione i, i uszykowane, bym tak to nazwał, tak dodatkowo.
Jeżeli chcecie dołączyć do mojej wspólnej gry, to wbijajcie na Discorda, podany link w opisie lub na stronę W W W, wszystko macie podane w opisie, ja wam nic nie muszę mówić, wszystko macie do obczajenia, ja wam nic tłumaczyć nie muszę, możecie sami sobie ogarniecie w stu procentach, a ja wam podziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli odcinek się wam spodobał, zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Hej!